Witam w kolejnym odcinku Rozmów Niekontrolowanych. Moim Państwa gościem jest wychowanek Igloopolu, zawodnik pierwszej drużyny Kamil Rokita. Słyszałem, że nie mogę się doczekać już.
No oczywiście.
Oczywiście nadszedł ten czas.
Musiałem z pracy szybciej wrócić, żeby zdążyć.
No, świetnie. Czas na Ciebie. Rozumiem, że jesteś gotowy. Zaczynamy?
Jak zawsze.
Okej. Po kolei. Po kolei Was pytam o początki kariery. Ciebie dodatkowo dopytam o jej przebieg. Opowiedz, jak zaczynałeś i Twoje kluby, w których grałeś.
To początek mojej przygody rozpoczął się na mojej rodzinnej wsi w Żyrakowie. Kopałem tam sobie w trampkarzach bodajże starszych. Z rocznikiem mojego brata, to też był taki już początek dość ciekawy. Potem po jednym z turniejów szkolnych wypatrzyli mnie skauci Iglopolu. <laughs> I przeniosłem się tutaj i w Iglopolu byłem bodajże do połowy drugiej gimnazjum. Potem przeniosłem się na 3 lata do Mielca. Z Mielca powędrowałem na pół roku do Miedzi Legnica i ostatnią klasę liceum skończyłem w Resovii i znów wróciłem tutaj. Z małą przerwą na Żyraków.
Czyli wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
To dokładnie, wśród swoich najlepiej.
Na jakim szczeblu grałeś najwyżej?
Na drugiej lidze. Kilka występów, parę minut.
W drugiej lidze. Mhm.
Zawsze fajne wspomnienia.
No, oczywiście. Masz już wielu meczy za sobą w kilku klubach. Zrobiłbyś coś inaczej, inne decyzje podjął? To jest takie trudne pytanie, wiem, bo się wraca do przeszłości i nigdy nie wiadomo, co by było gdyby. Ale teraz z perspektywy czasu coś byś zmienił?
Coś na pewno można byłoby zmienić, żeby to poszło w jakimś kierunku, no ale jak wyszło, jak wyszło, to tego się już nie odwróci. Myślę, że po prostu tak miało być i tyle. Ja nie narzekam, smutny nie chodzę.
Rozumiem. <laughs> No i to mi się podoba. Piłkarska arena, na której chciałbyś zagrać.
Camp Nou.
Camp Nou. Tato twój też był piłkarzem. Opowiedz kilka słów o nim. Ja z nim grałem w jednej drużynie. To ja, <laughs> ale ty opowiedz, co pamiętasz no i o tej jego przygodzie.
No ja się chyba trochę zbyt późno urodziłem, żeby doświadczyć jego jakichś meczy, no ale z tego co mi wiadomo, to swoją przygodę miał na pewno w klubie w Iglopolu. W Żyrakowie też coś wiem, że grał na początku i chyba jeszcze jakiś tam epizod w Radomyślance, o ile dobrze pamiętam.
Mhm. A kojarzysz jakiś mecz? Przypominasz sobie, czy...
No ja to chyba jakiś taki old boy, jak już takich już luźnych meczy.
Aha, czyli czyli rozumiem. Jakiego byłego trenera wspominasz najlepiej?
No najlepiej to chyba w Mielcu Macieja Serafińskiego. Bardzo wiele przekazał mi wiedzy na temat piłki nożnej i taki był pod aspektem sportowym i jako osoba był taki naprawdę bardzo poukładanym trenerem był.
Wychowawcą? Mhm, ja rozumiem.
W której lidze zagranicznej, w jakim klubie marzyłoby Ci się zagrać?
Hiszpańska Barcelona.
Hiszpańska Barcelona. Jak spędzasz wolny czas? Nie masz meczu, mecz się kończy sobota, nie wiem, 19, 20. Masz do dyspozycji całą niedzielę dla siebie.
No to różnie, zależy jakie się plany na sezon, ale głównie ja jestem fanatykiem gier, więc przed playakiem głównie spędzam czas wolny.
Mhm.
Ewentualnie jak mnie dziewczyna gdzieś wyciągnie, to muszę z dziewczyną niestety.
Niestety.
Niestety lub stety.
A wiesz, będzie <laughs> oglądała.
<laughs> Zna się na żartach.
Mhm. Kamil Rokita.
<laughs>
Kamil Rokita, taki zawodnik. Jakie ma zalety?
Ciężkie pytanie, no ale no chyba takim na pewno się strzałem wyróżniam i przerzutem, takim przeglądem pola na dłuższe dystanse. Tak mi się wydaje. Nie mi to oceniać bardziej.
No, pamiętam mecze, gdzie jak przyłożyłeś, to bramkarz nie zdążył rąk podnieść do góry.
Było, było.
Było, było, nie?
<laughs>
Najlepszy mecz, w jakim zagrałeś?
Najlepszy? Bo jeszcze chyba za czasów juniorów albo trampkarzy starszych w Mielcu. Z Czuwajem Przemyśl, to było chyba w Podkarpackiej Lidze i graliśmy wtedy o awans do makroregionu chyba, czy tam do centralnej, nie pamiętam jak to jeszcze wtedy było.
Mhm.
Wtedy udało mi się 7 bramek ustrzelić, więc taki chyba mecz najbardziej, który zapamiętałem.
Ile trwał ten mecz, jak czyli 7 bramek?
No, znalazłem się gdzie trzeba 7 razy i <laughs>
<laughs> 7 razy. Ale mecz teraz z drugiego bieguna, taki mecz do zapomnienia.
to myślę, że na pewno było 3 takie mecze na Mistrzostwach Polski z kadry Podkarpacia. Wtedy przed mistrzostwami, co graliśmy o awans, miałem bardzo dobry okres. Wtedy na stoperze grałem w tych młodych rocznikach. Miałem praktycznie w każdym meczu jako stoper bramkę strzelałem. No a pojechałem na mistrzostwa i całkiem odwrotna sytuacja. Praktycznie w każdym meczu popełniałem błąd, przez który przegrywaliśmy, bo traciliśmy punkty, więc to takie,
No, takie piłkarskie życie jest przewrotne czasem, jak się bardzo chce, niby jest świetnie wszystko przygotowane, ale coś się nie układa, a potem w głowie już jest, że coś innego, tak?
no dokładnie. Dość mocno mogło to też wpłynąć na przyszłość też moją, bo
No dokładnie tak, bo tam już byłeś na pewno obserwowany nie przez jednego skauta.
no,
Stały punkt programu, pytania obowiązkowe i kulisy szatni, ale też troszkę inne skonstruowałem dla Ciebie. Najlepszy bramkarz, z jakim grałeś?
Bogusław Wyparło.
No to ikona takiej z wysokiej półki.
Miałem przyjemność, miałem dużą przyjemność.
Miałeś przyjemność, rozumiem. Najlepszy obrońca, z jakim grałeś?
Obrońca. Nie wiem, aktualnie bym powiedział naszych Brazylijczyków z Iglopolu, bo to, co chłopaki wyprawiają z tyłu, to jest naprawdę szapoba dla nich.
No to świetnie, świetna odpowiedź. Pomocnik, z jakim grałeś?
Pomocnik? Powiem na Macieja Domańskiego z Mielcy, Stali Mielec. Bardzo, bardzo konkretny chłopak.
Mhm. Rozumiem. Napastnik?
Napastnik.
To jest ciężko, bo się nad tym nie zastanawiałem w sumie. No ale niech będzie Adam Brzostowski się dowartościuje.
Tak, <laughs> tak. Wiesz, przez chwilę mi tak, znaczy w pewnym momencie nawet miałem powiedzieć, tylko nie możesz powiedzieć Adrian Brzostowski.
<laughs>
Nie zdążyłem tego powiedzieć, za późno.
Aj, no to już za późno, za późno. Wylało się.
Wylało się mleko, tak.
<laughs>
Ulubione twoje danie?
Niech będzie bigos z cukinii.
Bigos cukinii, deser, kremóweczka i napój.
Kremóweczka. Sprajcik.
To były takie trzy pytania o najlepsze, a teraz takie pytanie wiążące te zdrowo czy śmieciowo?
Tak według mnie wszystko jest dla ludzi, tylko po prostu trzeba mieć umiar ze wszystkim i sobie dozować we wszystkim po prostu.
Trzeba być człowiekiem. No, dokładnie. Żartowniś z waszej szatni.
To jest niezmiennie, Adrian Brzostowski.
Kto jest...
Modniś też, jak coś to Łukasz Cyran. <laughs>
<laughs> Dobra, czyli tak, mamy żartownisia, strojnisia, najlepszy w siatkonogę, bo słyszałem, że jesteś tym faworytem.
Ja! Ja na równi z Pikerem. Piker też dobrze gra.
Na równi z Psikierem.
Może się zmierzę z nim kiedyś, może podejmę się wyzwania.
No, słyszałem, że macie zakłady, tam gracie o kilo bananów czy kilo pomarańczy.
Tak, o te same zdrowe rzeczy.
O te same zdrowe rzeczy.
<laughs>
Kto jest szefem w szatni?
Dwójka najstarszych, Brzoski i Psiker.
Brzoski i Psikier.
Próbuję się podpinać, ale nie dopuszczają mnie jeszcze.
Nie dopuszczają jeszcze ten?
Jeszcze nie.
Jeszcze za niska półka, tak? Asysta czy gol? Co smakuje najlepiej?
No i jedno i drugie dobrze smakuje, ale na pewno bardziej bramka jest taka bardziej zauważalna niż asysta.
To jest takie przewrotne pytanie, bo to asysta czy gol, ale w kontekście też wyniku, nie? Bo jeżeli się przegrywa, to nie smakuje ani gol, ani asysta, ale jeżeli się wygrywa, a jeszcze tam jakiś ważny mecz, no to gol chyba rewelacja, nie?
No. Dokładnie.
Mhm. Dzięki, Roki, za rozmowę. Myślę, że Wam się podoba nasz format. Piszcie w komentarzach, niedługo koniec pierwszego sezonu, ale mamy już nowe pomysły. Obserwujcie naszego fanpage'a. Niedługo wystartujemy z nowym projektem. Do zobaczenia.
Dziękuję i pozdrawiam kierownika Mitana.